Siemanko, z tej strony Simi. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga Simulator dwadzieścia. W momencie nagrywania mamy ósmego stycznia, godzina siedemnasta trzydzieści. I na pierwszym save'ie już mam ponad milion i równo siedemdziesiąt pięć i pół godziny. Na drugim siedemnaście, kurczę, ponad dziewięćdziesiąt godzin już w farmingu przegrane. <laughs> Łącznie na tych dwóch save'ach. W sumie od premiery minęło ile? Ponad miesiąc. To jest ósmego stycznia. Gra miała premierę trzeciego albo szóstego grudnia. Nie pamiętam już. Nie pamiętam. trzeci albo szósty. Pierwszy odcinek wrzuciłem w sumie na, na premierę, więc musiałbym sobie przypomnieć. Aczkolwiek... A dobra, niech będzie tyle. Aczkolwiek aktualnie nie pamiętam. E, także jest siedemdziesiąt pięć i pół godziny na save'ie. Około trzydziestu paru minut grałem e, po ostatnim odcinku. E, dobra, to puścimy soję, niech się sieje. Około trzydziestu paru minut. Te kombajny dalej tu stoją. I co się w sumie zdarzyło po tym odcinku? Ujeździłem na pewno konie. O zero procent wydajności krów. Chyba się nie zdążyło nabić. Bo mleka pełno nie jest. Ale już i tak jest prawie cztery pełne beczki duże. Um, sprzedałem na pewno konie. Sprzedałem resztę tej soi. Tu już jest zero równo. <laughs> Równo zero. Okrągłe zero. Um, tysiąc sto osiemdziesiąt osiem cena wełny. Może bym się tym dzisiaj zajął? I tysiąc trzysta mleko. Na pewno na początek chciałbym się zająć e, skoszeniem tego rzepaku na polu numer trzynaście, który pracownik już e, skończył siać. No to już w poprzednim odcinku. Także teraz mam właśnie dwójkę, trójkę, czwórkę i piątkę skoszoną z soi, teraz ponownie do zasiania. Mm, a tu jest pełna już, ups, drzewo. Tu jest już pełna trzynastka urośnięta rzepaku. Yy, więc właśnie jedziemy teraz, kurczę drzewo. <laughs> Idziemy teraz puścić te dwa kombajny, żeby sobie już tu zbierały. Myślę, że jakoś od połowy. Na razie nie wiem co dalej, ale, <laughs> ale myślę, że jakoś od połowy puścimy i powinno być spoko. Może nawet troszeczkę tu bliżej, bo na pewno fendt skosi Szybciej. Dobra, nie jest będzie dalej, ale John Deere sobie jeździ tu i w lewo, a Fendta puścimy w prawo. No to w miarę równo. Zbiera ten rzepak. No i skończyłem tą soję sprzedawać. Tu jeszcze te zestawy stoją. Deutz-Fahr i, mm, i Fendt. A, bo tam było... Zostało troszeczkę, y, kilka chyba tysięcy, czy kilkanaście tysięcy w zbiorniku. Y, czy około, około trzydziestu tysięcy zostało w zbiorniku i w dwóch kombajnach. Y, I podjechałem najpierw tym, y, tą wywrotką, odebrałem od kombajnów i później podjechałem pod silos, aczkolwiek w silosie zostało kilka, e, kilka tysięcy, więc postanowiłem jednak wziąć większą e, naczepę i e, prawie pełną zawieźć ją tam na raz, e, tą soję w przyczepie. Także generalnie, generalnie tak to wyszło. Po sprzedaniu e, soi miałem około milion cztery tysiące. Dodatkowo właśnie sprzedałem te konie za, za sto, kupiłem dwa dodatkowe za, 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 za dziesięć. Także mam milion dziewięćdziesiąt cztery tysiące, więc coś jeszcze fajnego można by było kupić. Dobra, tego puścimy tak i mam nadzieję, że John Deere skręci w, w lewo. Dobra, to tym sobie w sumie zjedziemy. To jest ta środkowa naczepa. Poczekaj, ziomeczku. Spokojnie, nie spieszy się. Już tak strasznie głośno słyszę, więc ja to wolę przybliżyć sobie minimalnie, żeby mnie nie przegłuszało, nie zagłuszało, bo nie mam się zamiaru wydzierać. No i myślę, że ten ciągnik będzie tu służył do odbioru. Na Fendtem sobie jedziemy, jeszcze jakiś ciągnik będę chciał kupić. W sumie już się zdradziłem ostatnio jaki, ale spoko. Dobra, to na razie tu stoi. No myślę właśnie nad tą wełną, bo jest dosyć dobra cena, no około tysiąc dwieście. Mm, zapotrzebowanie, więc zbyt szybko powinno nie spaść. Jak sprzedawałem tą soję, to sprzedawałem po trzy mm, naczepy. Ładowałem, podjeżdżałem i, i dopiero... Dobra, dziewięć jest. I jedziemy. E, ładowałem po trzy i, i podjeżdżałem pod skup i dopiero sprzedawałem wszystko naraz i wtedy cena nie spadała. E, no i ostatnia właśnie Bo sprzedałem trzy naczepy na odcinku, później trzy naczepy na poza odcinkiem, po odcinku. I później, e, powolutku, powolutku. I później mi została właśnie ta jedna naczepa. Więcej niż najmniejsza, ale mniej niż ta... Więcej niż najmniejsza, ale, ale mniej niż ta największa. Była niepełna. Także właśnie mm, tyle mi zostało. No i sprzedałem sobie resztę soi, yy, opróżniłem te kombajny i jest na razie pusto. Rzepak na razie tu zbieram, aczkolwiek raczej będę go składował. Dobra, dobra, żeby tu nie wypaść. Rzepak raczej będę składował, potem będę nim karmił yy, świnie pewnie. Bo jest jednak trochę tańszy, sypię go więcej niż, niż soi na przykład. I co z tymi kombajnami się zablokowały? Tak, John Deere jednak postanowił skręcić w prawo. No jednak John Deere bierze troszeczkę mniej niż, niż ten fendt. To widać, tu już jest początek pola, nie? Dokładnie. No i John Deere powinien sobie ładnie w prawo skręcić. Ten tu w tą stronę. Że powinny sobie tam ładnie, ładnie kosić, taką mam nadzieję. A tam już <laughs> samochody są przyblokowane przez, mm, przez, przez, przez mój, mojego pick-upa. W prawo skręci ładnie. Tak. Ten tu też skończył. To w sumie za chwilkę. Puszczamy go na kolejnym polu. W sumie ten case daje radę, już mam go naprawdę długo. I teraz lata cały czas z siewnikiem. I powiem szczerze, że daje radę. Największy siewnik w grze. Troszkę zostawiam jaków. No ale trudno. Nie ma się co zrażać. Dobra. Lecimy tak na kolejnym polu. Tutaj lecimy sprzedawać. No myślę, że parę kursów mnie tu czeka. Teraz z tą wełną. No i to jest też jakieś tam zastrzyk gotówki, aczkolwiek no spoko, że to jest zapotrzebowanie i ta cena w miarę dobra. To może zbyt szybko nie, nie spadnie. Świnie sześćdziesiąt dziewięć, proszę bardzo. Tak to wygląda. U owiec tak. A u krów w ten sposób. No na koniach jeździłem już e, <laughs> sprawnych widzę, że zero. To są te kupione, które czekały chyba nawet dwa dni, bo, e, bo po sprzedaży soi, która była dla mnie priorytetem, nie zdążyłem tego dnia ich ujeździć, tylko dopiero następnego. Więc te dwa e, konie chyba czekały jeden dzień i mają wtedy sprawności dwa procent, te dwa, a ta reszta ma zero, bo czekała dwa dni i tam jak się przywozi, to mają pięć, jak, Jak się ich nie ujeździ jednego dnia, to chyba mają mm, trzy, a drugiego dnia to już chyba zero, tak? Wtedy są niecałe tysiąc warte. Dobra, dziesięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dwa. To jest w sumie znajoma, znajoma wartość za sprzedaną wełnę. Jakoś tak już się spotkałem. No i mamy milion sto tysięcy. Fajnie w sumie mieć tyle pieniędzy. Zrobię sobie też pewnie e, miniaturkę za chwilę z takim zestawem, z takim stanem konta. Taka miniaturka w sumie już była. Aczkolwiek nie z takim stanem pieniędzy. Chyba była nawet przy punkcie skupu, więc teraz e, powiedzmy, że zrobimy sobie na... Ojej. Tu już raz wpadłem pick-upem, jak leciałem szybko, wyleciałem na górę e, na pastwisko do <laughs> owiec. To jest też śmieszna sytuacja, czy już jest naprawdę dziesięć minut odcinka. Ja nie wiem, kiedy to zleciało. Jedynie kombajnem podjechałem i na pole i raz sobie trzy naczepy już są prawie pełne. Okej, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Elegancko. W sumie jakbym sobie wycofał bardziej. Nie mogę też skręcić bardziej. Troszeczkę mi przód uniosło chyba. <laughs> Tego ciężaru. Dobra. Hmm. Nie wiem, czy tam będzie lepiej, ale tu by wyszło słabo, więc podjedziemy tu. Może będzie troszkę lepiej tak. Coś takiego tam jeszcze. Owce w tle. No i dobra. W takim razie to było fajnie zawrócić. <laughs> Z beczką mi się pewnie udało, ale z wózkiem to może nie być takie proste. Ale nadzieja matką głupich, nie? <laughs> Dużo szybciej pojechałem tam naokoło. Ale ja tu się uparłem, żeby zawrócić akurat w tym miejscu. Więc będę to chciał wykonać.
No i dobra, elegancko. Także już ponad dziewięćdziesiąt godzin, ponad miesiąc. Wychodzi około trzech godzin na dzień średnia <laughs> przez miesiąc gry. E, powiem szczerze, że sporo, aczkolwiek na początku było to więcej na pewno. Około sześciu siedmiu nawet wychodziło przez pierwszy tydzień, dwa. A godzin na dzień, hamuluj. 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 No z jednej strony dobrze, że stoję, z drugiej strony źle, że mi się rozsypało, bo teraz ciężko będzie to wszystko pozbierać. To są jeszcze te dwie. No jeszcze jedna. No tak średnio się to załadowało. No właśnie o tym mówię. Czasami lepiej zwolnić. Czasami lepiej zwolnić. Dobra, zostaje jedna, dwa, cztery, sześć, osiem. Więc to jedno wezmę w drodze powrotnej. No z tym się postaram dojechać. Tak to niestety jest sześćdziesiąt na godzinę, to już jest prędkość duża i wystarczająca. Więc może powinienem zaprzestać sprzedawania tej wełny samochodem i jazdy z taką prędkością. No nie wiem, pełny zbiornik ma już chyba John Deere. I tak będę ich opróżniał pewnie. Eee, chciałem zrobić akcję opróżnienia w trakcie, a teraz jestem właśnie zajęty. No to około dziewięć tysięcy, dziewięć i pół. Dobra. Lecimy jeszcze ze dwa razy pewnie, bo już jest czternaście minut odcinka. To oni za chwilkę poczekają pewnie. Głównie odbiorem od nich zajmie się w następnym odcinku. No a teraz w sumie lata sobie siewnik, oni sobie koszą powoli. Ale też to nie jest jakoś głównym priorytetem tego odcinka. W poprzednim odcinku była to sprzedaż, była to sprzedaż soi. Teraz w sumie się głównie skupiłem na sprzedaży wełny. A zbiór soi i tak nie jest jakoś tam dla mnie teraz mega ważny, pilny. Że tak mi się nie spieszy, no ale wiadomo, zarabiać trzeba, nie? Chciałbym właśnie tą wełnę sprzedać, póki jest właśnie zapotrzebowanie i... Oj, oj, oj. I w miarę dobra cena. Stała. Co najważniejsze. Prawie tysiąc dwieście za... O, już spadła. Super. Prawie tysiąc dwieście za... Dobra, oni sobie stoją, to w sumie przeładuję sobie grę jeszcze raz. Szybko spadła ta cena <laughs> wełny, to jest jedenaście minut na sejwie.
Hmm. To dziwne, bo odcinka jest kurczę piętnaście. Więc mniej więcej minimum czternaście się powinno dodać, wydaje mi się. Nie wiem dlaczego odniosłem wrażenie, że czat, że czat, <laughs> czas w grze się e, nalicza wolniej niż czas płynie. To dosyć dziwne. Irracjonalne. Dobra, tego pracownika nie patrzyłem, ale niech robi. Ten tu jest prawie pełny. Ten tu też niech kosi na razie. Następnie sobie podjedziemy. Dlaczego to się przestawiło na, na tył? To ja nie wiem. Hmm. No jest osiem. To zostało dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, więc też tak naprawdę jeszcze dwie naczepy. Dwie przyczepy. Kombajn na pełny zbiornik. Drugi ma osiemdziesiąt procent. Tu by było dobrze skręcić w prawo. Jeszcze dwa kursy trzeba zrobić. Ten i jeszcze dwa. Dobrze by było. Cena przynajmniej... Co mi się buguje ten, ten? Cena spadła. osiemset. Troszeczkę trudno, że sprzedaję za sześćdziesiąt procent ceny tej, co była wcześniej. Za dwie trzecie, a nie za... A nie za sto procent. No ale już się... Wow, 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 wow. Myślę, że tam jeszcze sprzedam, a, a resztę w sumie już słabo. Będę sobie sprzedawał raz na jakiś czas, jak będzie dobra cena. Te zapasy już nie na odcinku. Tu jeszcze sprzedam tą jedną. W tej niestety... Oj, hamuluj. Co jest? W tej niestety... Co się stanęło? Wszystko wziąłem? Wszystko, aczkolwiek skręcać nie mogę. <laughs> Powoli, spokojnie, tylko nie zwal. Dup. dwa, cztery, sześć, osiem. dwa, cztery, sześć, osiem. No dobra. Niestety zbagowane to jest troszeczkę. Jep. <laughs> To była lepsza miniaturka zdecydowanie.
Dobrze, przynajmniej tutaj stawianie tych maszyn nie jest jakoś zbytnio skomplikowane. No ale teraz już będę sprzedażą wełny zajmował się poza odcinkiem. To na pewno. Dobra, pozbierałem wszystko, jak to dowiozę, to już <laughs> chyba śnie. To już będzie dobrze. Niestety nie ma tak łatwo. Dopchniemy tą ostatnią. Jep. Dobra, jedna wpadła na samochód. Jakbym teraz tą zebrał, to już mam wszystkie. Ok. dwa, cztery, sześć, siedem i na przyczepce jedna. Ok. Około ośmiu tysięcy pewnie. Nawet siedem niecałe. Także będziemy kończyć ten odcinek za chwilkę. Mm, tym się niedługo zajmę. W następnym odcinku pewnie. Także na razie, żeby mnie brali kasy, to, to ich pozwalniam. Dobra, miniaturkę chyba mam. Jak było to w miarę nałożone chyba nawet. Tym pierwszym razem, czy drugim. A zaraz się też będę zajmował jeżdżeniem koni. Tymczasem będziemy kończyć odcinek. Bo wybiło właśnie dwadzieścia minut, także nie chcę przedłużać. A także dzięki serdeczne za obejrzenie. Jeśli się podobało, łapeczka w górę i do następnego. Trzymajcie się, pa pa. Się postaram dojechać, kurczę. Bezpiecznie. Przydanko poboczem, przynajmniej z lewej. <laughs> To zaraz też trzeba będzie odsunąć. No i tak to jest. Cześć, cześć.